Agenci do obsługi klienta. Google zaprezentował coś, co przy, w przypadku demo wydaje się super fajne i wypuścił to też w ramach open source, czyli to, co teraz Wam pokażę, można ściągnąć z GitHuba i już spróbować zastosować. Obejrzyjmy tą krótką prezentację.
Hi there. Welcome to Simple Home and Garden. Is this Patrick?
Hey, yeah, this is Patrick. Good morning. How are you?
Good morning to you too, Patrick. I'm doing great. Thanks for asking. It looks like you've been shopping with us recently. I see you have a few things in your cart already. What can I help you with today?
Yeah, so I just bought some plants and I'm trying to pick out potting soil and fertilizer, and I'm not sure if I'm getting the right stuff. Could you help me with that?
I can definitely help with that, Patrick. To give you the best recommendations, could you show me the plants you bought? I can take a look and help you choose the best soil and fertilizer. I'm sending a video request to your browser now. Great, I can see you. Just hold the plants up to the camera so I can help identify them.
Yeah, so I have about forty of these in various different colors.
Those are beautiful petunias. They're a great choice for vibrant color. Let me take a closer look at the items in your cart. Okay, I see you have standard potting soil and general purpose fertilizer.
No i tu się zatrzymamy. Pokażę jeszcze, że to jest dostępne na GitHubie, więc możemy tego konkretnie agenta sobie spróbować zainstalować i użyć. I to jest wszystko opisane, co, co generalnie ten agent jest w stanie zrobić, czyli na przykład mm, z-, modyfikować zniżki, patrzeć w koszyk, y, wysyłać instrukcje, jak dać coś do koszyka, dodawać coś do koszyka, generować kody Q R do koszyka i tak dalej, i tak dalej. No, generalnie robi to wrażenie, Robert, co?
Kosmos do e-commerce'u, stary. Ja, ja, ja głęboko w to wierzę, że e-commerce, które chcą przetrwać w długim terminie, muszą oprócz oczywiście warstwy wizualnych, zdjęć, grafiki trzy D renderowania, wdrażać takie rzeczy, żeby być ciągle albo być jakkolwiek sexy, czy bardziej sexy niż Allegro Smart, nie? A to jest, to jest fantastyczne.
Tak, to, y, to robi naprawdę wrażenie i to nie jest, y, nic z pogranicza science fiction, można to pobrać z GitHuba i spróbować wdrożyć, więc, y, tym bardziej, y, tym bardziej wydaje się to, y, dość ciekawe. Generalnie też Google wypuścił te, te, te S D K do tworzenia agentów, y, i to jest chyba część tego S D K. Y, więc wchodzimy na grubo w rok agentów A I. Nie spodziewałem się, że już po-, w połowie kwietnia będziemy tak daleko.